Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Tymek i Tomek Safari w Afryce. Tymek i Tomek nie mogli spać od dwóch dni. Ich walizki stały spakowane przy drzwiach, a w ich oczach błyszczało podekscytowanie. Bo oto nadszedł dzień, na który czekali od miesięcy. Wyprawa do Afryki. Safari! Będziemy na prawdziwym safari! Powtarzał Tomek, nie mogąc ustać w miejscu. I może zobaczymy słonia na żywo, dodał Tymek, trzymając w ręku swój zeszyt do notatek z ilustracją pawiana na okładce. Byli bliźniakami, ale różnili się charakterem. Tymek był spokojny, cierpliwy i uwielbiał wszystko notować. Tomek z kolei był żywiołowy, pełen energii i zawsze pierwszy do działania. Razem jednak tworzyli zgrany duet, szczególnie wtedy, gdy chodziło o przygody. Tego poranka obudzili się o czwartej. Mama przygotowała im kanapki do plecaków, a tata pomógł sprawdzić, czy mają wszystko: krem przeciwsłoneczny, kapelusze, lornetki, aparat i ich nowy notes safari, w którym mieli zapisywać każdy dzień wyprawy. Na lotnisku wszystko wyglądało jak sen. Ogromne samoloty, głos z głośników mówiący po angielsku i ludzie z różnych stron świata zmierzający do najdalszych zakątków globu. W samolocie siedzieli przy oknie, przyklejeni do szyby. Patrz, chmury wyglądają jak stado owiec, powiedział Tomek. Albo jak wata cukrowa, dodał Tymek. Po długim locie wylądowali w Nairobi, stolicy Kenii. Tam czekał na nich przewodnik, pan Baraka, uśmiechnięty mężczyzna w szerokim kapeluszu i okularach przeciwsłonecznych. Witamy w Afryce, powiedział z akcentem, który od razu spodobał się chłopcom. Gotowi na przygodę życia, wsiedli do starego, ale solidnego jeepa. Samochód był cały porysowany i brązowy od kurzu. Dokładnie tak, jak sobie wyobrażali. Na dachu zamocowany był namiot, w bagażniku termos z wodą i mapa z zaznaczonymi punktami trasy. Najpierw ruszamy do Parku Narodowego Tsavo, wyjaśnił Baraka. To jedno z największych miejsc safari w całej Afryce. Zobaczymy tam słonie, żyrafy, zebry, a może nawet lamparta. Tymek już notował. Tomek rozglądał się przez lornetkę, mimo że jechali przez asfalt. Po kilku godzinach asfalt się skończył, a jeep wjechał na piaszczystą drogę pełną wybojów. W oddali widać było stada zwierząt pasących się na otwartych równinach. Niebo było ogromne, błękitne, a słońce świeciło mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Patrzcie tam! Zawołał Baraka i zatrzymał auto. Po ich prawej stronie stała grupa żyraf, majestatycznych i dostojnych. Jeden z młodych osobników podszedł bliżej i przez chwilę spojrzał prosto w oczy Tymka. Chłopiec aż wstrzymał oddech. Jakby coś chciała powiedzieć, wyszeptał. Może zaprosiła cię do swojego świata, zażartował Tomek. Baraka uśmiechnął się tajemniczo. W Afryce nic nie dzieje się bez powodu. Czasem zwierzęta wiedzą więcej niż myślicie. Chłopcy nie odpowiedzieli. Byli zbyt zauroczeni tym, co zobaczyli, ale jeszcze bardziej zdziwili się, gdy tego samego wieczora, podczas biwaku, ta sama żyrafa podeszła do ich namiotu. Stała nieruchomo, patrząc prosto na nich.
To ta z dziś, szepnął Tymek. Ma tę samą plamkę na szyi. Może czegoś chce, dodał Tomek i powoli podszedł bliżej. Wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Żyrafa zrobiła dwa kroki do tyłu, odwróciła się i spojrzała przez ramię, jakby zapraszała. Ona chce, żebyśmy za nią poszli, zawołał Tomek. Tymek zawahał się tylko na chwilę, po czym kiwnął głową. Idziemy. Zostawili namiot, wzięli latarki i ruszyli za żyrafą, która prowadziła ich przez gęste zarośla i wąskie ścieżki, aż dotarli do czegoś, czego nie spodziewali się zobaczyć, kamiennego kręgu z rzeźbami zwierząt. W samym środku leżał wielki, błyszczący kamień. Na jego powierzchni widniał odcisk łapy geparda. Baraka pojawił się za nimi, jakby wyrósł z ziemi. Nie wierzę, wyszeptał. Znaleźliście to. Drzewo legend. Ale ono nie istnieje. To tylko opowieść. A jednak tu jest, odpowiedział Tymek. I ktoś nas tu zaprowadził, dodał Tomek, spoglądając na żyrafę, która właśnie znikała w ciemności. Kamienny krąg był cichy, jakby czas się zatrzymał. Wokół chłopców panowała głęboka noc, ale światło księżyca odbijało się w błyszczącym kamieniu pośrodku. Odcisk łapy geparda lśnił, jakby właśnie został odciśnięty. Baraka uklęknął przy kamieniu i włożył dłoń w ślad łapy. To niemożliwe, szeptał. To jest opowieść o gepardzie strażniku. Kim on był? Zapytał Tymek. Baraka spojrzał na chłopców. Mój dziadek opowiadał mi, gdy byłem w waszym wieku, że kiedyś dawno temu żył w Afryce gepard, który nie polował dla siebie. Chronił zwierzęta, ostrzegał je przed niebezpieczeństwem, nazywano go strażnikiem szlaków. Nikt go nigdy nie widział, ale jego ślady pojawiały się zawsze, gdy nadchodziło zagrożenie. Myślisz, że to naprawdę on? Zapytał Tomek. A jeśli to nie legenda, może naprawdę ktoś chce nam coś pokazać? Wtem z krzaków dobiegł cichy dźwięk. Chłopcy odwrócili się gwałtownie. Na skraju polany stał gepard. Był smukły, szybki, jego futro lśniło w blasku księżyca. Ale to, co najbardziej zaskoczyło braci, to fakt, że na jego szyi wisiał naszyjnik z drewnianym amuletem w kształcie drzewa, dokładnie takim jak na ich mapie safari. Gepard spojrzał na nich uważnie, a potem, jak wcześniej żyrafa, odwrócił się i zaczął odchodzić, zatrzymując się co chwilę i zerkając przez ramię. Nie możemy go stracić z oczu, zawołał Tomek. Ale przecież to dzikie zwierzę. Tymek zawahał się. Wiesz dobrze, że coś nas prowadzi. Nie boisz się trochę przygody? Tymek westchnął i uśmiechnął się lekko. No dobrze, ale idziemy powoli. Szli za gepardem przez całą noc. Ślady łap odznaczały się wyraźnie w piasku, jakby ktoś je rysował kredą. Prowadziły przez wąskie ścieżki między drzewami akacji, aż w końcu dotarli na otwartą równinę. Słońce zaczęło wschodzić. W porannym świetle sawanna wyglądała magicznie, złota trawa falowała na wietrze, a w oddali widać było stado antylop.
Baraka wyjął lornetkę. Tam! Wskazał. Na horyzoncie, tuż przy kępie drzew, stała drewniana tablica z symbolem geparda. Gdy dotarli na miejsce, zauważyli coś, co wyglądało jak wejście do skalnej jaskini. Nad nim widniał napis: tylko ci, którzy idą śladami natury, odnajdą jej serce. Wewnątrz panował półmrok. Na ścianach wymalowane były sceny z życia zwierząt. Tańczące słonie, galopujące zebry, unoszące się flamingi. A w samym środku kolejna łapa geparda, tym razem wykuta w kamieniu. Pod nią znajdowała się kamienna skrzynia. Tymek ostrożnie podniósł wieko. W środku leżała stara mapa sawanny z zaznaczonymi ścieżkami zwierząt, innymi niż ludzkie trasy. Była też wiadomość napisana dziwnym pismem. Baraka przeczytał ją na głos. Ten, kto pozna ślady zwierząt, zrozumie świat lepiej niż ten, kto go tylko podziwia. To coś jak test, stwierdził Tymek. Prawdziwe safari, dodał Tomek. Nie po drogach dla turystów, ale po ścieżkach, którymi chodzą zwierzęta. Baraka spojrzał na nich z powagą. Safari dla serca, nie tylko dla oczu. Kolejne dni spędzili, podążając śladami z mapy. Spali w namiocie, budzili się o świcie i jechali w miejsca, gdzie nie było nikogo, tylko natura. Obserwowali lwy odpoczywające w cieniu, słonie kąpiące się w błocie i hipopotamy chowające się w wodzie. Ale za każdym razem, gdy byli blisko odpowiedzi, pojawiał się gepard, jakby pilnował, by nie zboczyli ze ścieżki. Wreszcie, na trzeciego dnia wieczór, dotarli na rozległą polanę. Na jej środku rósł samotny baobab, ogromne pradawne drzewo z grubym pniem i koroną jak parasol. W jego cieniu, na kamieniu leżał drewniany amulet, identyczny jak ten, który miał gepard. Tymek podniósł go ostrożnie. Myślisz, że to dla nas? Baraka kiwnął głową. Strażnik przekazuje wam odpowiedzialność. Tomek spojrzał na brata. To znaczy, że jesteśmy nowymi strażnikami szlaków? Z drzew dobiegł cichy dźwięk. Gepard jeszcze raz spojrzał na nich, po czym zniknął w wysokiej trawie. Zostali tam do nocy, patrząc na niebo usiane gwiazdami. Nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, powiedział Tymek cicho, bo nie każdy potrafi patrzeć oczami serca, dodał Baraka. Następnego ranka Tymek i Tomek obudzili się wcześnie. Namiot był otwarty, a poranne słońce zalewało polanę złotym światłem. Na środku, pod baobabem, leżały dwa małe zawiniątka zrobione z liści. Co to? Zapytał Tomek zaspanym głosem. Ostrożnie rozwinęli zawiniątka. W środku znajdowały się drewniane amulety, takie same, jakie miał gepard, oraz coś jeszcze. Naszyjnik z zębów lwa i kamień w kształcie serca, pokryty wzorami przypominającymi afrykańskie znaki. To Chyba prezent, powiedział Tymek. Baraka stał obok nich i uśmiechał się pod nosem. Afryka zawsze dziękuje tym, którzy potrafią słuchać. Zbliżał się koniec wyprawy. Zapisali w notatniku każdą przygodę od spotkania z żyrafą, przez kamienny krąg aż po baobab i ostatnie spojrzenie geparda. Mapę śladów zostawili Barace, żeby inni mogli też podążać tą drogą. A jeśli ktoś zapyta, co to za mapa? Zapytał Tomek. Baraka spojrzał na nich z powagą. Powiem, że to mapa do serca sawanny i że dostałem ją od dwóch chłopców, którzy zrozumieli więcej niż niejeden dorosły. Ostatniego dnia zatrzymali się jeszcze w rezerwacie dla rannych zwierząt. Spotkali tam opiekunów, którzy leczyli słonie, zebry, lwy i ptaki. Jeden z opiekunów pokazał im małego geparda, sierotę, który został znaleziony samotnie pod drzewem. Nazwaliśmy go Mojo, co po suahili znaczy serce, powiedziała opiekunka. Tymek spojrzał na Tomka. Oboje wiedzieli. Ten gepard nie pojawił się przypadkiem. Może był potomkiem ich strażnika? A może to on sam, tylko w nowym życiu? Przy pożegnaniu chłopcy zostawili Mojo swoje rysunki i drewniany amulet. Może pewnego dnia znów się spotkamy, powiedział Tomek, głaszcząc go po głowie. Lot powrotny był spokojny. Tymek i Tomek siedzieli obok siebie, wpatrzeni w chmury. Tym razem nie przypominały im już waty cukrowej. Przypominały kłęby kurzu unoszące się nad sawanną, gdy stado bawołów rusza do wodopoju. Myślisz, że to wszystko działo się naprawdę? Zapytał cicho Tymek. Tomek wyjął z plecaka naszyjnik z zębów lwa. A to? To się dzieje tylko w bajkach? Obaj się uśmiechnęli. Po powrocie do domu chłopcy opowiedzieli rodzicom o wszystkim, co przeżyli. Mama słuchała z szeroko otwartymi oczami, tata kiwał głową, a dziadek, ten sam, który kiedyś czytał im książki o Afryce, tylko powiedział: Wiedziałem, że kiedyś wasza wyobraźnia was tam zaprowadzi. W pokoju chłopców zawisła nowa mapa, narysowana własnoręcznie. Zamiast granic i nazw państw były na niej drzewo legend, krąg kamieni, sawanna, ślady łap i znak geparda. Obok mapy rysunek baobabu i podpis: Nie każda przygoda trwa wiecznie, ale każda zostaje w sercu na zawsze. Tymek i Tomek wrócili z Afryki, ale ich serca zostały tam, gdzie wiatr tańczy z trawą, gdzie zwierzęta chodzą swoimi ścieżkami, a natura mówi tym, którzy potrafią słuchać. I kto wie, może pewnego dnia Mojo znów pojawi się na horyzoncie, prowadząc kolejne dzieci po śladach przygody. I tak zakończyła się niezwykła wyprawa Tymka i Tomka po afrykańskich śladach. Choć wrócili do domu, serce Afryki pozostało w nich na zawsze. Zrozumieli, że prawdziwe przygody nie kończą się wtedy, gdy zamkniesz mapę, tylko wtedy, gdy przestajesz patrzeć z ciekawością i słuchać głosem serca. A gepard być może jeszcze kiedyś pojawi się na ścieżce kogoś, kto odważy się podążyć śladami natury. Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Jeśli podobała Ci się ta podróż po sawannie, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych przygód Tymka i Tomka.
A może masz własny pomysł na bajkę? Napisz w komentarzu o kim, o czym i gdzie ma się dziać. A my przygotujemy spersonalizowaną bajkę specjalnie dla Ciebie lub Twojego dziecka. Do usłyszenia w kolejnej przygodzie.